Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Następcą słynnego silnika 7A jest 2JZ. Jego mniejszy brat 1JZ ma mniejsze wymiary i zaczął być produkowany wcześniej. Czym wyróżnia się popularna jednostka napędowa 2JZ? Charakterystyka i cechy silnika. Silnik 2JZ ma również 3-litrową rzędową szóstkę w żeliwnym bloku. Poprawę osiągów uzyskano dzięki zwiększeniu skoku tłoka do 86 mm zamiast 71,5 mm. Blok cylindrów, w przeciwieństwie do 1JZ, jest o 14 mm wyższy. Na tej wesołej nucie możemy zakończyć różnicę między pierwszą a drugą generacją gamy silników JZ. Pozostałe cechy pozostały bez zmian: silnik dwuwałowy, pasek rozrządu, żywotność według danych producenta 100 000 km, ale wiemy, że lepiej wymieniać przy 60 000 km, kolektor dolotowy z regulowaną geometrią ACIS, nie ma hydrokompensatorów, a zawory należy regulować co 100 000 km, według tych samych danych producenta. Na cylinder przypadają 4 zawory, a od 1997 roku silniki są wyposażone w FTI. Rozważmy główne cechy techniczne 2JZ. Nazwa, charakterystyka, producent, fabryka Tahara, lata produkcji 1991 do 2007, marka silnika 2JZ, pojemność 3,0 litra, 2997 cm3, moc, patrz modyfikacje, 220/5600 220/5800 223/5800 230/6280/5600 325/5600, moment obrotowy, patrz modyfikacje, 294/3600 280/4800 280/4800 304/4435/4440/4800 średnica cylindra 86 mm, liczba cylindrów 6, liczba zaworów 24, zużycie paliwa 10,0 litrów na 100 km.
W trybie mieszanym olej silnikowy 5.1, 2JZG I 1995 do 1998, 5.4, 2JZG I równe 2WD 1998 do 2001, 4 mniejsze dot, większe 5, 2JZG I równe 4WD 1998 do 2001, 3.9, 2JZG I równe, równe Majesta 1991 do 1992, 4, 4, 2JZG I równe, równe Majesta 1992 do 1993, 5.3, 2JZG I równe, równe Majesta 1993 do 1995, 5.0, 2JZT Supra, 5.2, 2JZGI, Supra, 5.4, 2JZGI, 5.4, 2JZFS, zasoby 400 plus 1000 km. Zastosowanie Toyota Crowne Toyota Mark II Toyota Supra Lexus IS 300 Toyota Altezza AS300 Lexus GS 300 Lexus SC 300 Toyota Aristo Toyota Brevis Toyota Chaser Toyota Cresta Toyota Progress Toyota Soarer. Modyfikacje silnika Toyota 2JZ 2JZ WSD4, silnik 2JZ z bezpośrednim wtryskiem paliwa, odpowiednik 1JZ WS, stopień sprężania 11,3, moc 217 km. Został wydany w 2000 roku i był produkowany do 2007 roku. 2JZGI, Atmo 2JZ, pierwsza odmiana, w serii nie było wersji 2JZF, produkowana do 1997 roku, miała stopień sprężania 10,5, moc w zależności od tuningu 220 do 230 km. Po modernizacji było w FT odpowiednio 3 cewki zapłonowe, inny firmware i inne drobiazgi. Moc pozostała na tym samym poziomie. 2JZT, sportowa wersja turbo oparta na 2JZGI, z turbinami CT20A, intercoolerem, innymi tłokami przy stopniu sprężania 8,5, korbowodami od GE, wałkami rozrządu o wznosie 7,8 mm / 8,4 mm, zastosowano fazę 224/236, co dawało 280 km i 432 Nm. W wersjach eksportowych stosowano turbosprężarki CT12B, wałki 8,25 mm / 8,4 mm, Fazy 233/236, wtryskiwacze 540 cm³ zamiast japońskich 430 cm³, co dawało moc 321 km i 441 Nm. W 1997 roku 2JZ otrzymał system zmiennych faz rozrządów FTI. Moc pozostała taka sama, a moment obrotowy wzrósł do 451 Nm. Wady. Słabą stroną całej serii silników Toyoty JZ są te same problemy i usterki, wtyczki są zalane. Rozwiązywanie problemów jest bardzo proste. Odkręć wtyczki, wytrzyj je i wysusz, a następnie wkręć z powrotem. Jeśli procedura nie pomoże, konieczna jest wymiana wtyczek na nowe. Jeździmy do następnego tankowania. Jeśli właściciel auta zdecydował się na mycie silnika, warto ostrzec, że po myciu kanały świec zaleją się, a auto nie odpali. Silnik zacina się. Warto sprawdzić świece i cewki. Jeśli jednostka napędowa ma FTI, sprawdzić zawór FTI. To samo zrobić z pływającymi obrotami. Zwiększone zużycie paliwa. Ta usterka występuje we wszystkich silnikach tej serii. Przyczyną jest wadliwy czujnik tlenu. Zużycie oleju. Wysokie zużycie oleju w 1JZ nie jest zaskakujące, ponieważ przebieg silnika jest prawdopodobnie fatalny. Pęknięcie nie jest zbyt skuteczne, lepiej od razu wymienić korki olejowe i pierścienie, a jeszcze lepiej i skuteczniej wymienić silnik na kontraktowy i nie wiedzieć o kłopotach. Wnioski. Silniki 2JZ słyną z niezawodności i jakości. Dość prosta i zrozumiała konstrukcja umożliwia serwisowanie i naprawę jednostki napędowej własnymi rękami bez konieczności udawania się do serwisu samochodowego. Główną zasadą dla wszystkich silników Toyoty jest serwisowanie na czas, a nie będziesz miał kłopotów.